Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Klaudia Stawiarska z tej strony, trener biznesu online i network marketingu. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, ponieważ każdego tygodnia w wtorki i w piątki dzielę się moją wiedzą z branży marketingu sieciowego i biznesu online. A dzisiaj chciałabym poruszyć taki temat, uważam mega ważny, jaki właśnie zauważyłam wśród osób działających w branży marketingu sieciowego, a mianowicie, czy jeśli nie lubię tej branży, to czy mimo wszystko powinienem ją robić? Czy jeśli nie jestem do końca przekonany w ogóle do jakby budowania relacji z ludźmi, budowania sieci klientów i tak dalej, to czy powinienem się zmuszać właśnie do tego biznesu, żeby po prostu zbudować dochód pasywny, bo nie znam żadnej innej możliwości zarabiania pieniędzy online, czy też budowania dochodu pasywnego. No i moja bardzo prosta odpowiedź, prawdopodobnie się domyślasz, jest taka, że oczywiście, że nie rób tego, absolutnie nie rób tego, wręcz zabraniam Ci to robić, ponieważ jeżeli Ty nie lubisz tej branży, nie jesteś do niej przekonany, nie chcesz jej robić po prostu, nie lubisz rozmawiać z ludźmi, nie jesteś otwarty na ludzi, no to po co masz się do tego zmuszać i robić coś, co nie sprawia Ci przyjemności? Po pierwsze, nie będzie Ci wychodził ten biznes, dlatego że sam nie jesteś do niego przekonany, więc nikogo do niego nie przekonasz, nie będziesz mówić o nim z entuzjazmem, a co najważniejsze, nie wytrzymasz długo w takim stanie emocjonalnym. Czyli przy pierwszym zakręcie, przy pierwszych trudnościach, przy pierwszych problemach, jakie się pojawią w Twoim działaniu, po prostu się poddasz i będziesz mieć bardzo szybko wymówki, będziesz skupiać się na właśnie wymówkach, nie na rozwiązaniach, dlatego że tego biznesu po prostu nie lubisz. I właśnie mój apel do wszystkich osób, które nie lubią branży marketingu sieciowego, nie lubią tego robić, nie lubią rozmawiać z ludźmi, nie lubią siedzieć na Facebooku i w ogóle ich nie kręci ten temat, żebyście po prostu tego nie robili. Dlaczego? Dlatego, że po prostu takie właśnie osoby, być może ty jesteś taką osobą, które zmuszają się do tej branży, bardzo szybko poddają się, nigdy nie osiągają sukcesu i właśnie takie osoby później chodzą gdzieś tam, idą w świat i opowiadają, jaka ta branża jest beznadziejna i że tutaj się nie zarabia pieniędzy. A dlaczego? Dlatego, że się zmusili do tego, żeby robić coś, czego nie chcą robić, czego nie czują i w ogóle nie wierzą do końca, że jest w ogóle możliwe zarabianie pieniędzy w tym biznesie. Dlatego po prostu, jeżeli nie czujesz tej branży, jeżeli nie lubisz rozmawiać z ludźmi i uważasz, że to wszystko to jest bujda, że to jest piramida, że to jest po prostu nie wiem co jeszcze, to daruj sobie, po prostu idź i poszukaj innego sposobu na zarabianie, ponieważ tych sposobów na zarabianie online czy też offline jest tysiące i na pewno jestem przekonana, że znajdziesz coś, co będzie Ci sprawiało mega radość, satysfakcję, przyjemność I znajdziesz w tym pasję, tak? Bo tylko wtedy będziesz w stanie wytrzymać wystarczająco długo, nawet jeżeli przyjdą trudne dni. Bo w każdej branży przychodzą takie dni. Nieważne, czy działasz online, czy offline, czy w biznesie MLM, czy w biznesie jakimś jeszcze innym, czy na giełdzie, czy jesteś blogerem, youtuberem, albo może jeszcze coś innego robisz, tak? Zawsze są gorsze dni. Takie to jest w działaniu biznesmena, ale w ogóle w życiu. To jest taka sinusoida, że raz na dole, raz na górze i ty musisz być przygotowany na to, żeby te gorsze dni przetrwać. A nie przetrwasz ich, jeżeli to, co robisz, nie jesteś do tego przekonany i tego nie lubisz. Tak jak powiedziałam, znajdziesz bardzo szybko wymówkę, żeby się z tego wycofać. Dlatego mam nadzieję, że osoby, które to oglądają i które nie lubią tej branży, a zmusiły się do niej, bo wydaje im się, że to jest jedyny sposób na zarabianie i zbudowanie dochodu pasywnego, no to zachęcam Was, żebyście poszukali czegoś innego, bo naprawdę tych sposobów jest tysiące. Na moim kanale, na moim YouTubie, czy też na blogu znajdziecie już wkrótce też dużo różnych pomysłów na to, jak rozwijać na przykład swój sklep online, czy jak rozwijać swojego bloga, czy jak zarabiać na kursach online. Będę tą wiedzą się też dzieliła. Natomiast na ten czas, jeżeli chodzi o branżę network marketingu, jeżeli Ty jesteś wciąż tutaj do tego sceptycznie nastawiony, to albo zmień myślenie i całą mentalność na temat tej branży, albo po prostu zmień branżę i rozwijaj się w czymś innym. Po prostu nie trać czasu. Nie ma sensu. Więc tyle na dzisiaj ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie like, jak Wam się podobało. Skomentujcie na dole w skali od 1 do 10, gdzie 10 to najbardziej, jak bardzo jesteście Wy przekonani do tej branży i jak bardzo Wy lubicie tą branżę, a jak bardzo jej nie lubicie, bo wiem, że są osoby, które robią network marketing i go bardzo nie lubią, a zmuszają się do tego i jest to bardzo, bardzo złe. Więc trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Polajkujcie, udostępnijcie dalej, no i oczywiście subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.